To pierwsze takie miejsce otwarte po rewitalizacji deptaku. Tu, przy ulicy Dworcowej trzydzieści sześć, w Parze spotyka się jakość i steampunkowy klimat. W drugą niedzielę lutego zainteresowani wzięli udział w specjalnym cuppingu, podczas którego najwyższej jakości ziaren z podwarszawskiej kawy Palais mógł skosztować każdy uczestnik wydarzenia.
Są kawy, które mm, osiągnęły dziewięćdziesiąt osiem punktów.
Brazylijska kawa speciality z rzemieślniczej palarni, serwowana przez baristkę z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem, dostępna jest tu na co dzień. Zainteresowani mogą zakupić także smaki Etiopii, Indii czy Gwatemali. Wysokie noty ma tutaj każde ziarno.
Jest specjalna punktacja Specialty Coffee Association. Zajmują się oceną kawy, jej balansem, smakiem, body. Tam składa się bardzo wiele czynników. Punktacja jest do stu. Wszystkie nasze kawy, które serwujemy gościom w kawiarni, są powyżej osiemdziesięciu, więc jest to dość dobra kawa.
Oprócz najwyższej jakości kawy, w Parze warto skosztować także monoporcji. Za smak zamknięty w jadalnych arcydziełach z najlepszych dostępnych składników odpowiada cukierniczka szkolona przez mistrzów świata.
Czekoladę, którą używam do wytworzenia tych słodkości, jest z Hiszpanii, z Ekwadoru, z sycylijską mamy pistację, także to jest naprawdę bardzo dobrej jakości produkt. Takie jedno ciasteczko, żeby wyprodukować, potrzebuję na to dwa dni.
W stałym menu w Parze dostępnych jest kilka wariantów monoporcji, kawy czy specjały sezonowe. W lokalu planowane są także wydarzenia okolicznościowe. Wśród nich między innymi ekspres randkowy. Szczegółowa oferta dostępna jest w mediach społecznościowych.